Muszę się z wami czymś podzielić. Przed chwilą Mikołaj prawie stracił swoje życie. Eee, dojechałem po prostu z drogi bocznej do głównej, no i były dwie dwupasmówki. No i patrzę w lewą stronę, mówię, nic nie jedzie, auto koło mnie stoi, mówię, czemu nie jedzie? Ja wyjeżdżam, no i znajduję się na środku dwupasmówki i z jednej strony mija mnie jakiś bus, a z drugiej skuter. Ja mówię, ja pierdzielę, masakra. Po prostu tyle brakowało, tyle brakowało i e, może taka już tutaj moja nonszalancja, że po tych dwóch dniach się e, zapewne poczułem, ale naprawdę e, no na, no na tym świecie to zawsze tyle brakuje, żebyśmy, nie wiem, wylądowali na, e, na drugim i niewiele potrzeba, żeby po prostu zniknąć z tego świata, także muszę chyba po prostu bardziej uważać i <laughs> wykazać się e, większą uwagą tutaj w takim miejscu, tym bardziej, że nie jeżdżę po, po tej stronie, do której jestem e, zazwyczaj przyzwyczajony. Ja zjadłem obiadek, wróciłem teraz do hotelu, szybka kąpiel, wsiadam na skuter, lecę na jakieś plaże.
Hey, I do it for love. Uh-huh.
Postanowiłem pozwiedzać okoliczne plaże, żeby nie było, że tylko samo Muay Thai i same sale treningowe i podjechałem na Patong Beach, nie chciałem tutaj przyjeżdżać, ale zobaczcie, z tego co widzę, za czysto tutaj nie jest, śmierdzi szambem, mnóstwo, mnóstwo jakichś hoteli i tak dalej. Nie, nie, <laughs> zdecydowanie jak najszybciej uciekamy z tego miejsca i lecimy dalej. Druga plaża na Phuket to Karon Beach. Z tego co wiem, jest już tutaj o wiele bardziej spokojnie. Idę właśnie zrobić przegląd. A to jest w ogóle mistrzostwo. <laughs> Jak ja was przewiozę po tej Tajlandii. O matko, z tej Tajlandii to praktycznie nic nie zobaczycie. O, no trudno. Ale tutaj już jest, mimo tego, że widać, że jest turystycznie bardzo, to już plaża jest szersza, jest o wiele czyściej. Parasoleczki, już widać, że kurorcik. Widać, że tutaj kuror-, kurorcik jest. E, tam dalej za mną porobione miejsce do siatkóweczki. E, ogólnie, fu. No nie, to mi się nie podoba. Tutaj jest jakaś rzeczka, czy ja nie wiem, czy są ścieki, które tutaj wypływają. Najprawdopodobniej jak jest przypływ albo odpływ, no to to wszystko płynie do morza. Eee, nie no, ja szukam ewidentnie tutaj na Phuket, jak już bym chciał tutaj przyjechać i posiedzieć to jakiejś cichszej miejscóweczki. Ej kurczę, czuję, że to nie jest już dla mnie, wiecie, w ogóle Jak byłem właśnie na tej dzikiej plaży w Kambodży i tak dalej, no piękna sprawa, idziecie, siedzicie sobie sami na plaży. Tutaj z jednej strony morze leżycie, a z drugiej strony pełen ruch, auta, re-, restauracje, pełno szumu. Nie, nie, Mikołaj, Mikołaj się ewidentnie postarzał i preferuje ciche miejsca. Ogólnie wychodzę z takiego założenia, że jak jadę odpocząć, to właśnie chcę takie dzikie plaże i tak dalej, miejsca, w których nie ma ludzi. A jeżeli chcę burdel, typową imprezę, e, no przepraszam, może nie burdel, ale taką konkretną imprezownię, no to jadę wtedy na przykład, nie wiem, na jakąś Ibizę, coś takiego. Ale tam wiadomo, że już tego, ale tam wiadomo, że już party hard, nie? A więc tak, zjechałem chyba piętnaście kilometrów tutaj wybrzeżem i zdecydowanie na każdej z plaż jest mnóstwo parasolek, mnóstwo ludzi. A nawet jakbym chciał zrobić zdjęcie, to co ja mam wam <laughs> robić zdjęcia tego, zdjęcia parasolek? To nie biuro turystyczne i na pewno nie o to chodzi. Ale wczoraj ziomek z hostelu polecił mi właśnie miejsce, że to jest najpiękniejsze miejsce na zachód słońca. Tutaj na taka wysepka wysunięta na samym południu Phuket. No i teraz właśnie tutaj idę. Wjechałem na górę i z tego co widzę, to będzie chyba najlepsza miejscowa, jaką dzisiaj zobaczę. No i co? Tak to właśnie wygląda. Za mną jest taka mniejsza plaż, na której tam bodajże jest jeden hotel wybudowany. Mnóstwo łódek, za mną góry, zachodzące słońce. Słońce dopiero zajdzie bodajże za dwie godziny. Także dwie godziny na pewno nie będę tutaj siedział, bo mnie tak się w żołądku, mimo tego, że zjadłem od razu obiad, że zaraz będę musiał poprawić drugim. Ale fajne miejsce, na pewno musi być. Kurczę, chociaż zobaczę, która jest godzina. Mikołaj nauczony błędami z Barcelony, zobaczcie. Kask przewiązany przez torebkę, bo nie mam miejsca na swój kask w swoim skuterze, a postanowiłem, że jednak wolę sobie przewiązać ten kask <laughs> niż znowu płacić dodatkowe pięćdziesiąt euro, bo, bo się nie opłaca już. Raz frajersko zapłaciłem w Singapurze i to zdecydowanie wystarczy.
Ogólnie tak, zrobiłem chyba z sześćdziesiąt kilometrów na skuterze w przeciągu dwóch godzin. Dupa zaraz mi odpadnie, plecy mi odpadną, <laughs> wszystko mnie boli jeszcze po tym wczorajszym treningu, masakra jest. No tutaj komuś piłeczkę podamy. Ale z racji tego, że mi się te plaże tutaj na tym Phukecie nie spodobały, zrobiłem dużo kilometrów, żeby je w większości zobaczyć, ale może po prostu wiecie, jak się wskakuje już na jakiś poziom na przykład tych plaż, na których byłem w Kambodży, to później przyjeżdżając tutaj na takie miejsca na Phuket, to to nie jest w ogóle atrakcyjne. Dlaczego nie jest atrakcyjne? No bo kolor wody czy plaże mnie jakoś nie, nie zachwycają. Może po prostu mam za duże wymagania, a z drugiej strony, jeżeli na przykład podjeżdżam na jakiś punkt widokowy e, i w tym samym momencie podjeżdżają kilka autokary Azjatów, e, no to nie muszę chyba nikomu tłumaczyć, o co chodzi, nie? Ja idę teraz na e, Bangla Road, czyli tutaj najbardziej popularną ulicę, która e, się ciągnie przez kilkaset metrów. Tutaj się głównie toczy życie nocne. Jest mnóstwo różnych e, salonów masażu, klubów go-go, e, miejsca, e, miejsc, gdzie można się napić i tak dalej. Także panie tutaj są bardzo chętne, żeby dobrać się do waszych e, portfeli, e, jak i do waszych barabaszów. Jeżeli chodzi o panie, to e, nie widziałem tutaj, żeby e, jacyś panowie mieli je zabawiać. Głównie to jest chyba e, <laughs> w dużej mierze e, atrakcja dla panów. Byłem w Pattaya, to jest, ja powiem wam, że Pattaya jest mega imprezowym miejscem. To jest na, na pewno raj dla, dla singli, żeby tam jechali, poimprezowali tak samo jak w Bangkoku. Słyszałem, że tutaj tak samo jest fajnie. Niby nie do końca aż tak jak na Pattayi, ale zaraz, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Ja właśnie wchodzę na tą, ja właśnie wchodzę na tą ulicę i lecimy. Ogólnie też trzeba wziąć poprawkę, że jest godzina dopiero przed dziewiętnastą. E, dopiero tutaj się wszystko budzi do życia. I jest e, dzisiaj środa, także weekendu nie ma. Nie będzie najwięcej ludzi. Ale już widzę, że się coś zaczyna powoli kręcić. Laski jeszcze na barach nie tańczą, ale pewnie to kwestia e, godziny albo dwóch tutaj.
Keep it hush, don't say too much.
Po mojej prawej stronie właśnie znajduje się klub Illusion. Nie wiem, z tego co słyszałem, jest on chyba największym e, klubem w Tajlandii, jak nie jednym z większych e, na całym świecie. Niestety nie będzie mi e, dane, żeby tutaj wbić do tego miejsca i żeby, e, i żeby wam pokazać, jak jest.
I'm losing my mind just a little. So why don't you just meet me in the middle? In the middle.
O, zobaczcie, tutaj właśnie w tle panienki stoją i zapraszają. Ale większość właśnie klubów go-go, które tutaj są, są poukrywane, w sensie nie poukrywane, wiadomo, że to jest ten klub, ale jest parę osób, które zaprasza i to wszystko. Co najlepsze, oczywiście prostytucja w Tajlandii niby nie jest legalna, ale to tak samo jak niby nie jest legalne zioło w Holandii. Eee, rząd na to pozwala i, i to po prostu sobie może funkcjonować i, i bardzo dobrze funkcjonuje, bo bardzo dużo emerytów z Niemiec przyjeżdża i byście zobaczyli, co się dzieje w Pattaya. W Pattaya macie co kilkadziesiąt metrów bary i w każdym barze po kilku Niemców takich emerytowanych, którzy przyjeżdżają na wakacje e, i zabawiają się z młodymi Tajkami. Jest środek tygodnia, godzina przed dwudziestą, także lasek nawet nie ma, które tańczą na barach, na rurach. A co z tego? Macie tego tyle na YouTubie, że ja nie muszę kręcić kolejnego materiału. Każdy sobie może zobaczyć. Jest w ogóle taki gościu, bodajże on mieszka w Tajlandii, albo w Tajlandii, albo w Bangkoku, a z tego co mi się wydaje, w Bangkoku on ma zagraniczny kanał i on bodajże e, wypuścił kilkaset filmów właśnie z, z ta, takich różnych właśnie dzielnic ty, typu e, Ko, Ko San Boy e, w Bangkoku, w Pattayi i tak dalej. Chodzi i nagrywa właśnie takie vlogi, gdzie e, pokazuje, co po prostu się e, w takich miejscach dzieje. O, tutaj sobie jakaś pani gra. Nie, to nie pani, to pan. Dobra, słuchajcie. E, żegnam się z tym miejscem. E, W ogóle ja wyjechałem do Azji trzynastego stycznia. Dzisiaj mamy e, szóstego luty. E, I za trzy dni będę miał właśnie okazję na Full Moon Party się napić e, alkoholu. Co szczerze mówiąc, tak jak wcześniej byłem najarany, że, że będę trenował, a później się napiję. Odechciała mi chęć, bo wiecie jak to jest. Jak się ciężko trenuje, jak jest forma, e, człowiek nie ma za bardzo chęci później, żeby iść na e, melanż, nawalić się i tą formę stracić, tym bardziej, że bardzo często e, wiadomo, wiadomo jak się kończą takie e, melanże po dłuższej przerwie jeszcze i e, po treningach. Jedno jest pewne, <laughs> one na pewno kończą się e, o wiele szybciej niż e, normalne. A, ale jaja. Zostawiłem gdzieś skuter i nie wiem teraz gdzie. Ogólnie mam misję na e, przestrzeni pięciuset metrów e, szukać swojego skutera, gdzie e, zapomniałem, e, gdzie go postawiłem. Ale pa- pamiętam, że tam były kible, także wydaje mi się, że znajdziemy zaraz coś i że nie będzie problemu. Kurde. Ten, ten... Wziąłem sobie ostatnio e, w Bangkoku e, naleśniki e, z, z nutellą i e, z nutellą i z bananami były zajebiste. E, chodzą za mną te naleśniki nutellowo-bananowe przez całą a, e, właśnie Azję. Dopiero e, o, ostatnio sobie kupiłem. Ale to może dlatego, że czoko jest spoko. E, ja, ja, ja jestem fanem tam, wiecie, czoko, także lubię sobie od czasu do czasu wszamać. Jeśli chodzi e, o rekomendacje, czy o moją opinię a propos Phuket. E, moim subiektywnym zdaniem, podkreślam, subiektywnym zdaniem jest to, że e, to jest ostatnie miejsce, które wybrałbym e, na pobyt w Tajlandii. Wybrałem to miejsce na pięć dni, żeby tylko trenować w Muay Thai. Ale jeżeli chodzi o kwestię wypoczynku, a w sensie, wiecie co, ja nie wiem, ja jakoś nie czuję tego miejsca. Wolałbym chyba, wolałbym chyba jechać imprezować do Pattaya. Tam była piękna wyspa, na którą sobie można dopłynąć i był w miarę taki spokój, właśnie dziesięć kilometrów ta wyspa od brzegu była oddalona. A tutaj jakoś mega komerka jest w tym miejscu, naprawdę. Drogie, na, najdroższe taksówki w Tajlandii, wszystko jest w sumie najdro, najdroższe z całej Tajlandii. Mnóstwo autokarów, tuk-tuków, tego wszystkiego. Także nie, nie, to nie jest... Phuket to nie jest moje miejsce, nawet jak tutaj wbiłem kiedyś raz, to nie przypadło mi do gustu, a teraz jestem parę dni i mogę już rzeczywiście stwierdzić i wyrobić sobie zdanie, że nie, że to nie jest to. O, widzicie? E, chłopaki właśnie zapraszają na Muay Thai.
Ja może na Koh Phangan sobie pojadę, na Muay Thai, bo jest taka opcja chyba.
Thursday night.
Oh, wow, thank you.
Tomorrow night. Tomorrow night. Tomorrow
Welcome to Thailand.
night.
No, także welcome Thailand, teraz trzeba welcome przejść przez ulicę, żeby nas nie zabili. I teraz gdzie mam skuter? A, gdzie mam skuter? Dobra, jest. Dobra, wsiadamy i wracamy.